Chcesz zgarnąć 1000 fałdolców? Wbijaj na mój Discord, zagłosuj w ankiecie, dodaj mnie do znajomych, zagraj 3 konkurencje, wygrasz 1000 fałdolców. Drugie, trzecie miejsce też coś zgarnują. Nazywa się Najwyższy Brud, z kolegą mamy taki Discord. Subskrybuj i wbijaj na tego Discord, serio polecam. Paczki 10 razy 85 plus decydują o moim składzie FC 25 i potem zagram tym składem, tak. Stworzę skład z paczek 10 razy 85 plus. Potem zagram 3 mecze Pucharu Greedy. Dobra, pierwsza paczka Mapileo. I po każdej paczce będę sobie będę jej dodawał. I z tym razem chciałbym bardzo bramkarza trafić, bo nie chcę grać kimś innym. Okej, dobra. 7 paczek, dlatego jak ta liczba tego Sigma piłkarza. To cenię tak, żebym się po prostu nie chciał robić więcej paczek. Dobra, pójdźmy do mojego składu. Siema widzowie, dobra, już jest. Przepraszam, że powiedziałam Puchar Greedy, nie chcę Dyżywion Rivals, dywizję rywalów zagram. Tak po polsku, taki skład mi się udało w pierwszej paczce ułożyć. Bramkarz bardzo się cieszę. Przechodzimy do drugiej paczuszki. Proszę, żeby ktoś tutaj był. Proszę. To jest dobre, to może być dobre, to może być dobre. N, Argentyna, Martinez. Czekaj, co? Tevez, let's go! 97 karta, bardzo się cieszę. I Nuno Mendes, powtóreczka. Okej. O kurde, o kurde. Dobra. Teraz trzeba... O kurde, mocno paczka. Teraz to wszystko trzeba umieszczyć. Dobra. Trzecia paczka, przez trzecią paczkę pokażę wam mój skład. Aha. Udało mi się coś takiego ułożyć. Ja dałem te złote karty, nie mam co nawet, ale no coś takiego po drugiej paczce. Mega fajny skład mi się podoba. Lepszy bramkarz ten skrajnie mamy. Podoba mi się. Dobra, otwieramy teraz trzecią paczkę. Oby miał jakąś kartę 9-9. Oczywiście prawie wszystkie karty 9-9 mam, ale te powtórki się liczą też do składu. Co to będzie to wspominę. To chyba Wini tam był? Aby się przydał mi Wini. Ujujuj, Lampard, Chowinga. Idę znowu coś z tego ułożyć. Dobra, zrobiłem z trzeciej paczki taki skład. Czy tam tak, trzeciej paczki? No tam w ogóle co Chowinga, co nie, to ona nie może grać na... Może na LP, ale na LS nie może, pięknie. Menadżera se dobierzemy jakiegoś tam, ale przechodzimy do następnej paczki. Lecimy dalej. To dobra, nie będę już pomijał. LS, dobra, może lepsze LS, to jest Zaha. Ale...
To jest brąz. Ale nie zobaczyłem, bo... Czekaj. Bo ktoś tutaj pobiegł. Bo się obróciłem ja na chwilę. Ale ja widziałem, że ktoś tutaj pobiegł. Poczekaj, bo to... Czy się była dobra karta, bo się obróciła. I wow! Ojej! 98! O kurde, nice! Dobra, to się pierwszy pojawił, ja tego nie zobaczyłem, wy też tego nie zobaczycie. Ach, bardzo wam się przyda. Brąz, łatki, no i jak zawsze robię nam, mi, lecimy, ja zrobię nam skład. Dobra. Mamy coś takiego. Czy to jest coś słabego? Mam coś takiego. Ogólnie po czwartej paczce taka ława. Na razie dobry skład, tylko te złote karty chciałbym wywalić, bo nikogo na razie takiego dobrego nie trafiliśmy. A my otwórzmy piątą paczkę i budujemy skład, no i tak ciągle będzie. No i boom, tots. S O Laimer? Nie, przecież on... O kurde, co to złota karta? Złota karta. Nie, Alaba. Dobra, przyda się. Vini. Okej. Wykaz Realu. Lubię Real. Okej. Nikt stąd nie może, no chyba obronie. Się trochę nie cieszę, no ale znowu czas ułożyć nam skład. No to jak widzicie, taki skład mamy. Po piątej paczce, tak, zostały nam dwie i proszę, żeby w tym album dajemy o zmianie. I na razie tą zmianę będzie na Sommerze. W zmianie chodzi o to, że muszę jakby dodać, mogę zmienić bramkarza. Bramkarza mogę zmienić tylko najsłabszego piłkarza. Nie mogę dodać do innego, tylko do najsłabszego piłkarza. I mogę dodać sobie jakiego chcę bramkarza. Ale jest jeden haczyk. Nie może być to Futties. Nie może być to Futties. Po prostu sobie wybieram ten. Wracamy do odcinka. A Mapilon trzeba po prostu lepszy. I no, piękny skład będzie. Dobry skład jak na 7 paczek tylko. Lecimy z przedostatnią paczką. Shift, może coś być dobrego, oby coś było dobrego. Nie napastnik, nie szukamy do napastnika, mamy dużo napastników. Proszę, proszę, potrzebuję obrońcy. Bo bramka. No wiem, to są.
Rodri! Obrońcę dostałam Rodrigo. No nie, no bardzo się cieszę, że jestem spełniony. Mam skład 3 gierki dywizję. Och. Mocna paczka. Oj, dużo się zmieni w składzie. A więc polećmy do składu po raz setny. Tak wygląda nasz skład. Mi się bardzo podoba. Ja dam ich na ławę. Może z Tevesem sobie zamieniam. Winiego zostawiam pod Sybaskę. Nie wiem. Ale zostawię sobie tak, bo Wini szybki. Mario też, ale może zmieniam. Dobra, to lecimy z ostatnią paczuszką w tym filmie. No dobra, obym coś robi 9-9, proszę, proszę, dobra. Nie, nie, nie. Nie, to nic nie wyleci. Nie. O kurde. I... O, Beckenbauer! Beckenbauer! Co tu się wydarzyło? Trzeci raz go trafiam! Trzeci raz! Ale to jest to! To jest to! Ja się nie cieszę trochę. Trzeci raz go trafiam. Trzeci raz, ale się cieszę, bo w tej serii go będę miał dobrego obrońcę. Let's go! Yo! Jest to tutaj cały składzior. Mamy Beckenbauera 99. Obrona jest mocarna. Atak też 93. No to jak obiecałam w zmianie, Sommera wywalam. I oczywiście nie mogę dać Futties, bo to byłoby bez sensu. Ale nie Futties mam, tylko Berger. Czy ona jest wysoka? 180 wzrost, dlatego jej nie daję. I daję Courtois 2 metry. I lecimy grać Division Rivals. Dobra, więc gramy. To już mówię, nie gram dużo tutaj, dużo FIFA nie gram, więc nie będę najlepszy gram. Jesteśmy w siódmej lidze, tak? W siódmej lidze, dobrze usłyszeliście. No to gramy. To lecimy.
Dzień dobry Państwu. To prawdziwa przyjemność móc komentować dzisiejsze starcie.
3 mecze gramy. Pomijamy, mam swojego bramkarza, nie chcę, żeby widział.
Liczę, że obejrzymy wiele fenomenalnych akcji, grad bramek.
Bo myślę, że to Courtois Futties. Dobra, lecimy, lecimy.
Prosimy nie odchodzić za daleko, emocje gwarantowane. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu.
Siódma liga powinna być taka nietrudna.
Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski.
Oj, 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 oj.
Division Rivals to emocjonujące rozgrywki.
Może oddać znowu.
Nie powinno zabraknąć wrażeń w tym meczu. Ten mecz z pewnością dostarczy nam wielu niezapomnianych emocji.
Pięknie no. Ja Jezu, jeszcze jedno tylko podałem. Ja pierdzielę,
Zapraszamy.
W futbolu na każdym poziomie chodzi o emocje, wolę walki i determinację.
co tu jest? Nie miałem, to kogo ty podajesz? Kurde.
Jeśli tu...
Szansa na gola!
O, ależ to zwalił?
Wspaniała interwencja! To powinna być bramka.
Czy to ja zwaliłem?
Popisał się tu znakomitym refleksem. To była naprawdę bardzo trudna piłka do obrony.
Nie no, mega, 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 mega. On ma kluski! O kurde, on ma kluski 9-9. Będzie miał oczywiście Lamine Yamala.
Reece James.
Bo to...
Okej, to było trochę dziwne.
Ale zagrana niebezpieczna piłka.
Jestem słaby bardzo. Jestem słaby. Nie lubię grać z ludźmi online.
Przyjmuje Bompastor. I teraz piłką Rashford.
Nie, nie, nie. No weź, weź, weź. Weź chilluj, chilluj. To jestem słaby. To tak jestem słaby.
O, teraz podręcznikowe wejście w niebezpiecznym miejscu.
Nie! Nie!
Okazja do strzału. Jest gol! No, nie trzeba było długo czekać na otwarcie wyniku.
Mega. Przegrana 2-0. Biegnę, kurwa, pała. Co ja robię właśnie?
To może być szansa.
No co ty robisz? No co ty robisz, chłopie? Chłopie, co ty robisz? Chłopie, chłopie, dobra, już cię nie lubię, już cię nie lubię.
No i po ataku, dobra interwencja.
Chodź. No tutaj duże lagi trochę.
Gramy dalej. Korzyść.
No co? Jak on podaje z 33 zgrania, 42 i podawać.
Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Świetnie teraz to zablokował. I akcja zastopowana.
Jak ja gram? Ja nie lubię grać bardzo Division Rivals.
Jest strzał.
Ja się znowu słaby jest.
Gol, proszę Państwa! Był bezlitosny.
Scott McTominay. Co? To gra Scottem McTominayem.
2-0. Gramy. Wychodzi na pozycję. A teraz gol! I to druga bramka tego zawodnika. Zatem, mili Państwo, mamy dublet w dzisiejszym meczu.
Mega, mega. Potrafię się spikać 99, wiecie jakiego.
No, może być teraz groźnie.
O.
Przechwycona piłka wysoko.
Jak przegram 2, no to wiecie co z nim się stanie.
Jak to nie wpadło? Centymetry dzieliły go od zdobycia bramki.
Bardzo ładnie pocelował, ale czasem ma się po prostu pecha.
Nie, nie, nie.
Pewnie w obronie.
Nie, to po prostu jest ten. Ja mam na tym kompie mega lag, jak gram. Ale gdzie ty podajesz? Gdzie ty podajesz, powiedz mi? Powiedz mi, co ty robisz? Powiedz mi, proszę.
Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. Bardzo dobrze teraz to broni.
Dobra, wybijaj do niego, tak. O. O. O, kupił się.
Może strzelać, uwaga! Groźnie było. Dobra interwencja.
Jakimś Scottem McTominayem.
Frank Lampard.
Ja bardziej to gram w prawdziwym życiu w piłkę, a nie kurde w wirtualnym świecie.
No i zmiana posiadania piłki.
Kurna, jeszcze w FIFA średnio lubię. Nie no, ja jestem dobry na FIFA, ale kiedy ja dużo gram, ale jak na przykład teraz ja mało gram, bo ta FIFA już mi się nie podoba po prostu, bo dużo błędów jest i nie fajnie się gra w nią, no to ja już po prostu nie gram to.
Yamal. Nieudane podanie i przechwyt. Dobra piłka na dojście.
Jeszcze jedna dobra.
Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźnie.
Nie ma! Słupek!
Koniec już tego wkurzania się, nie ma co, nie ma co. Już nie ma co, dobra, pierwszy mecz przegrany, przepraszam, ale jak się pożegnam z Mbappé, bo ja już po prostu nie mogę, chcemy awansować już tej szóstej ligi. Ale no coś tam nie idzie, ale troszkę liga taka zielona, ładniutka. Lecimy z następnym meczem. No sorry, skład nie jest wybitny, Spyr się nim nie gra, ale ja dzisiaj postawię, teraz w tym meczu postawię na Kluiverta i Winiego. No, może coś bardziej zobaczę im. Dobra, lecimy z meczem. Dobra, jesteśmy już.
Kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. A przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Bologna. Oczywiście nie, składu nie patrzymy, bo on bardzo słaby.
Pozostańcie z nami, bo za chwilę startujemy.
Jak przegram, pożegnam się z Mbappé.
Mecz w ramach Division Rivals czas zacząć.
A ja bardzo bardzo go lubię. Nie.
Atmosfera na trybunach niesamowita i mamy nadzieję, że przełoży się to na poziom meczu.
Że jestem słaby. Napiszcie w komentarzu, że jestem słaby, bo...
Mam nadzieję, że wszyscy przygotowali sobie już jakieś przekąski, bo zapewniam, że od tego meczu nie będzie się można oderwać ani na minutę.
Że... Tak, jak gram Division Rivals, to jestem słaby. Ale ja na przykład gram ten Puchar Grealish, no spoko jestem, po prostu to trochę wina może kart, że każdy ma teraz 9-9 skład. Pozdrawiam cię, Brzydko. Widzisz, brzydko miałem coś trafić.
Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco.
O kurde.
Courtois! Jak on to wyjął?
On myśli ciągle, że to Courtois, że to ta 9-8, a to złota karta.
Wspaniale zachował się Bell. Teraz z rogu na 11 metr. No, nie najlepiej teraz w obronie.
A, ale wypij to, nice. Dobra.
I tyle. O tej akcji można zapomnieć.
Wini, Wini, Wini! Jezu, jak biegać nie można.
Łatwa strata, szkoda.
Tu łamiesz se nogi. Jak to w tym realu? O kurwa.
Należy do grona osób, które są ciekawe tego występu.
Tacy napastnicy są rzadkością na rynku transferowym, więc sprowadzenie go było prawdziwym majstersztykiem.
O!
Myślę, że z miejsca rozrusza formację ofensywną i stanie się fundamentem, na którym budować będą wszystkie akcje.
Coś mnie zlagowało. Wcześniej ja ale teraz złoty. A, no, no, dawaj, dawaj, nie łap, no, sobie Wini, tu łamiesz sobie nogi, co ty robisz, Wini?
Udało się odzyskać posiadanie.
Dobra, weź się. Leżysz. O Jezu, o Jezus. Ja nie lubię Division Rivals.
Panuje nad piłką, pędzi w stronę bramki. To nie Langa i mamy próbę z dystansu.
Nice. O, ale ładna brama.
Tak, bramka!
Pięknie.
Świetna była ta pierwsza obrona, ale cudów nie ma. Dobitki nie dało się już wyjąć. Otworzył nam się wynik.
Hop.
Jest 1-0.
Hop, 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 kurwa. A, no weź te!
Nieudana interwencja i wciąż atakuje.
Kurde, nie tego spróbowałem.
Czy strzeli? No i błyskawicznie Kolejny raz trafiają do siatki.
Mina bramkę? Oczywiście nie wychodzę. Nie stracić takim sposobem też.
Drużyna przeciwna wydaje się
Ale ja bramkarzy na ławie nie mam. Ok, dobra, Wini, ty to jest słaby jesteś. Dobra, Morientes leci. O, chyba też robi zmiany. Petarda. Ładne. Dobra, gramy, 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 gramy.
rozbita. Jeśli ktoś tu liczył, że sędzia zapomniała o przewinieniu, no to się przeliczył.
Rzuca.
Słuszna żółta kartka.
Ty chłopie jest AFK?
Bruno Guimaraes.
Nie.
Dobre ustawienie, jakże potrzebna interwencja.
Nie jest AFK. To jest pewne, bo oni nie wiem, jakim sposobem grają, ale ja nie chcę tego Mbappé stracić. Dodaj chociaż ten mecz mi weź. Jak w siódmej lidze tacy chłopy grają? No niełatwo to. Nie wiem. Ja bardziej wolę Fortnite'a nagrywać niż Wy napiszcie może w komentarzu, co wolicie.
Zdecydowanie, ale czysto.
Fortnite'a czy FC. A ja jestem Morientes!
Fernando Morientes. No i mamy bramkę!
O! Co tu się wydarzyło?
I to od razu w pierwszym meczu w tym zespole.
Co to było? Tak, on teraz bierze jakiś...
Mamy teraz wynik 2-1.
Wow! Skład słaby. Bo mam słaby, bo 7-2 to najlepszy.
Podanie do Elangi. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Ale ostatni trafię, dostaliście.
Okazja, jak marzenie! I jest, tak jest, gol!
No dobra, chłopie, weź ty tam.
Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Będzie mi świkał.
Mamy więc 3-1.
A teraz Mendes myśli, że chyba jest to myśli, że 9-9, a to jest 9-8, bo ja jestem malonem.
Jest pierwszy przy piłce.
Dobra, przesuwamy się w prawo.
Co zrobi?
Co? Przesunąłem się w prawo, a ten tu nic nie wie.
No to jest już chyba pozamiatane. 3 gole różnicy, to poważna przewaga.
Słaby jest. W ogóle się nie mam takie stroje, że Liverpoolu i Real Madrid, dlatego mój brat bardzo lubi Liverpool, a ja bardzo lubię Real Madrid.
Aktualny wynik to 4-1. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór.
Mój brat właśnie nerdzi, to dlatego mamy taki składzie.
Mia Hamm.
9. Oj!
Tak należy bronić dostępu do własnej bramki.
Nie! Ja nie mogę! Ja nie chcę mojego Mbappé wycelować. Nie! Zero, nie mam jako powtórek nawet. O. Co?
Gra przerwana. Stały fragment dla drużyny przeciwnej.
Dawaj,
Morientes. Teraz dobrze, ma miejsce.
Kluivert! Jaki ty słaby!
Ale ile można? Obrona się połapała, wreszcie to przerywa. Dobra współpraca.
No! Brat mnie zabije. Przez pan.
Morientes. No i po ataku, dobra interwencja.
Co on robi? No!
Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak.
Zajebiście.
Muszą teraz wracać, szybko. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak.
W ogóle jak myślicie, Isak przejdzie do Liverpoolu?
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku.
Ja obstawiam, że może w sumie przejść. Nie wiem, dlaczego w ogóle mam komentatora, bo ja go włączał.
Prostopadłe podanie, szansa.
Mamy akcję! Co?
Świetna piłka, teraz tylko to wykorzystać.
Co? Przysięgam, że to nie moja wina. Ja normalnie leciutko walnąłem, ale... No nie mogę, no.
James.
Ja już po prostu nie mogę, no.
Jest komu podać.
Będzie po moim Mbappé.
No i schodzi teraz spod linii bocznej. Ależ Courtois wybronił tę sytuację.
Nice. Złodziej.
No i Zanetti spokojnie oddala zagrożenie.
W ogóle włączałem komentatora, chciałem, ale ja widzę, że mi się nie wyłączył. Czy bardziej chciałem go załączyć.
Żeby zdobywać gole, trzeba stwarzać sobie sytuację. Statystyki pokazują, że idzie im to dzisiaj bardzo dobrze. Ta i tak wyrazista przewaga może jeszcze napęcznieć. Druga drużyna nie istnieje.
No nie! Nie! Nie!
I możliwe, że zaraz będzie kolejna okazja.
W ogóle dzisiaj mam trening, a więc w sumie gram dwie rzeczy naraz.
Piłka znowu po ich stronie.
Ale tak szczerze, to ja bardziej wolę grać...
Strzał taki, jakby to uderzenie miało stadion zburzyć, ale zabrakło precyzji.
Wolę w prawdziwym życiu grać w nogę. Nie lubię za bardzo gier takich, bo to jest dopracowane, to jest bardzo fajna gierka.
Dystans był spory, ale zawsze trzeba próbować chociaż trafić w światło bramki.
Ja na przykład 22, o 22 była za mocna. No jakby 20, o, jakby 22, to mega była dobra, no ale ja widzę, że ja tracę mojego Mbappé, no przepraszam widzowie, że nie zrobiłem wam dużego kontentu, ale jak, spokojnie, będzie content na boisku.
Uwaga, mocny strzał! Proszę Państwa, piłka w siatce! Trzecia bramka, mamy hat-tricka!
Normalny maja. Mój brat mnie zabije. Życie. On mi bardzo dużo rzeczy robił na wkurzony, a ja oczywiście muszę squicksellować. Nie potrzebuję już was. Lecimy do mojego składziora przepotężnego. 99. No i miliard mam tych kart 99. Mbappé. Ogólnie gram sobie ten. Dobra, jesteśmy już. Jak obiecałem, tak zrobię. Quickselluję Mbappé.
Do zobaczenia, widzowie, w kolejnych odcinkach. Może mało kontentu, może dużo kontentu, ale pozdrawiam Frytkę i do zobaczenia w innych odcinkach z FC, na boisku i Fortnite'a. Pa!